Dzień dobry.
Komu dobry, temu dobry. Ty, to nie jest żadna polopiryna?
Nie ma przymusu.
Ale nie, spokojnie. Po prostu ostatnio mi jakiś syf sprzedali, nie?
To nie dzwoni się po syf, tylko do mnie. Dwa tysiące.
Wiesz, że wybory zaraz. Skanują nas od stóp do głów. Te jebane protesty. Kurwa. Wszystko musi być, kurwa, transparentne. Niedługo to będę musiał te paragony z zakupów oddawać. Ja pierdolę.
Jakąś fakturę mogę ci zorganizować, jak bardzo chcesz.
No nie, nie, nie. Dziękuję. Spokojnie. To na razie.
Proszę pozdrowić prezesa, panie pośle.
Tylko nie mów, kurwa, do mnie, panie pośle. Później.